Na program zaprasza lokalny portal internetowy lpu24.pl. Lokalna informacja w zasięgu ręki.
W auli Zespołu Szkół Technicznych w piątek odbyła się biesiada literacka zorganizowana przez Młodzieżowy Dom Kultury. Wydarzenie było okazją do podsumowania konkursu literackiego Mój Świat, który w tym roku został zrealizowany pod hasłem Kobieta, Matka, Patriotka.
Wiem z relacji jurorów, że prace są bardzo dojrzałe. Bardzo nas to cieszy, że młodzież naprawdę wykazuje się taką ogromną wyobraźnią, w ogóle, że tworzy, ale właśnie i takie dojrzałe prace. Także tak. Nawiązywaliśmy jak najbardziej w konkursie, chcieliśmy nawiązać do roku Izabeli Czartoryskiej, ale w temacie jest również po prostu patriotyzm, kobieta jako matka, patriotka, prawda? Także to jest też nawiązanie do tej współczesnej kobiety. A oczywiście z wielkim ukłonem w stronę księżnej. Młodzież sobie z tym świetnie poradziła, właśnie nawiązując troszkę tak niekiedy abstrakcyjnie też do tej właśnie współczesnej kobiety. Zdolną mamy młodzież.
Konkurs był przeznaczony dla uczniów szkół podstawowych od klasy piątej wzwyż i średnich z powiatu puławskiego. Uczestnicy nadsyłali jeden wiersz bądź opowiadanie w formie elektronicznej. Autorzy najwyżej ocenionych prac zostali nagrodzeni podczas piątkowej uroczystości. Biesiadę literacką uświetnił też występ Puławskiego Teatru Uniwersytetu Trzeciego Wieku Z dala od szpitala. Uroczystość nabrała więc wyjątkowego międzypokoleniowego charakteru.